Skąd przyjechaliście?
Z Kraśnika.
Z Kraśnika. Kibice Korony, czy tak przy okazji?
Sentymentalnie, bo studiowałem kiedyś w Kielcach i od tamtej pory raz na jakiś czas sobie przyjadę tutaj.
I jak się podoba klimat na Ściegiennego?
odwiedzić. No bardzo fajnie, fajnie. Podoba się. Także myślę, że
2-0 to minimum.
W tym sezonie jeszcze wrócimy tu na pewno.
Przyjechaliśmy spoza Kielc, dosyć daleko. Jesteśmy za Koroną, myślimy, że będzie wynik pozytywny.
Jak nastroje?
Elegancko.
Bojowe.
Kto wygra?
Korona.
A ile?
2-0.
Nasi góro musi być.
Na pewno wygrają 2-1.
Do przodu.
My z Kaźmierzy, Sparta Kaźmierza Wielka.
Ponad 70 km żeśmy przyjechali.
A skąd?
Taka mała miejscowość Popławy, koło Paradyża.
80 km żeśmy przyjechali, pojeździmy ze Skalbmierza. Także jeździmy na bieżąco i myślę, że opłaca się jeździć.
Korona u mnie od małego.
Pozdrawiamy.
Który raz na mecz jesteś?
Trzeci.
I jak Ci się podoba?
Jest dobrze.
Jest dobrze. Jakie nastroje przed dzisiejszym meczem?
Dobre.
Jaki wynik będzie?
2-0 Korona.
Okej. A tata co powie?
Ja myślę, że 2-1.
2-1. Jak to jest z synem przyjść na mecz?
Bardzo dobrze.
Duma?
Pewnie.
Chodzimy tutaj na mecz od 11 lat i takiego meczu nie możemy odpuścić.
Nigdy w życiu.
Nigdy w życiu. A dzisiaj, jeśli chodzi o wynik, 3-1 w przód. 3-1 do przodu, nie ma innej opcji.
Korona da radę
Mówisz?
Kuba, jak stawiamy dzisiaj?
1-0.
1-0.
Ja stawiam 2-0, ale Warta trudne warunki postawi, ale 2-0 do przodu, damy radę.
3-1 do przodu. Śpiączka strzeli pierwszą bramkę.
3-1.
3-1 dla Korony.
Kto strzeli?
Frąszczak na pewno.
Proszę, co tam jeszcze? Śpiączka. Śpiączka dwie strzeli. I piłka będzie dla mnie. Tak jak ten młody, co wygrał wtedy.
Są emocje?
Są bardzo wielkie, duże.
Jaki wynik?
3-1 do przodu.
4-1.
4-1.
Tak.
Dzięki, może być, pasuje.
2-0. Kulturalnie.
Mi się wydaje, że czwóreczka dzisiaj będzie, optymistycznie.
<laughs> 3 punkty zostają w Kielcach. To na pewno.
Fajnie, że dużo ludzi, dzisiaj nie można ich zawieść, nie? Także walczymy o zwycięstwo. Witam.
Pozytywnie, wiadomo, nakręceni zwycięstwami, dwoma z rzędu, także oby dzisiaj kolejne 3 punkty zostały tutaj.
Sentyment jakiś do Warty pozostał?
No, spędziłem rok czasu, można powiedzieć, cały sezon rozegrałem. Bardzo fajnie wspominam, bo dużo grałem w Warcie Poznań. No i na pewno jakiś sentyment jest. To był, można powiedzieć, przystanek w mojej dotychczasowej karierze. No i parę osób znam tam w Warcie, na pewno wymienimy się zdaniami. Ale niestety dzisiaj tylko tutaj zostają 3 punkty.
Gotowość?
Tak. Zawsze gotowość, zawsze skupienie i przygotowanie na mecz musi być.
Cieszymy się z jak największej ilości ludzi tutaj na trybunach, bo no to dla nich się gra i no super jest, jeżeli tutaj Suzuki Arena jest wypełniona po brzegi, czuć to wsparcie z trybun, także dla nas, dla piłkarzy. Często się mówi o tym 12 zawodniku. Często ludzie gdzieś pytają, jak to jest rzeczywiście i muszę powiedzieć, że dokładnie tak to działa. W takich trudniejszych momentach, jak widzisz tych ludzi, to jak się dopingują, no to rzeczywiście to cię niesie, nie?
Witam serdecznie kibiców żółto-czerwonych. Zgodnie z tą akcją, którą umieściłem na Twitterze, bramka powstała w fragmencie gry. Koszulkę wylicytował Kasper Czarnocki. Przekazał fajną niespodziankę, że zrobi super prezent młodemu kibicowi. Wręczymy koszulkę naszego klubu, tak żeby zachęcić go do kibicowania. Koszulka została wylicytowana za 700 zł. A ja myślę, że jak bramka padnie, jakaś kolejna po stałym fragmencie, znowu będą kolejne akcje, a my przechodzimy do wręczenia koszulki młodemu kibicowi Korony. Cześć, jak masz na imię?
Ola.
Widzę, że jesteś bez barw. Przekazujemy Ci koszulkę od Kacpra Czarnockiego, który wylicytował ją za 700 zł, żeby pomóc dziewczynce i mam nadzieję, że będziesz dumnie reprezentowała klub w tych barwach.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Super, na pewno się ucieszy i na pewno będzie trzymała ją w honorowym miejscu.
Czerwona kartka ustawiła tą pierwszą połowę, bo inaczej cały mecz się zaczął, ale nie tracimy nadziei.
Chłopaki bardzo dobrze grają, no ale niestety no, czerwona kartka nas bardzo skrzywdziła na początku i teraz musimy grać w pełni sił. Korona do przodu.
To sędzia nas wkurzył tak naprawdę. Mam nadzieję, że odrobimy. My już mamy karnet kupiony, więc na każdym meczu będziemy. Bardzo fajnie i oceniam 10 na 10.
Korona Kielce!
Daj Luka! Daj Luka! Bierz, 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 bo dawaj piłę, masz! Zrobiliśmy co mogliśmy, panowie! Dumnie z głową do góry! Przegraliśmy życie!
Dzięki za doping! Korono, dzięki za doping! Dzięki za doping! Korono!
No niestety dzisiaj się nie udało. Ale w dziesiątkę drużyna walczyła. Niedużo nam brakowało, naprawdę. Praktycznie 80 minut w 10 osób, w 11, bo nam jak zwykle kibice pomagali, także szacunek dla nich jak zwykle, dzięki. Raz! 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 Raz!
Panowie, daliście z siebie wszystko. Ciężki mecz.
Nie gra się łatwo. Jednego mniej, nie wiem od której minuty, 10, 12, ale nie zatraciliśmy w ogóle wiary w to, że my to możemy przegrać. To była walka do ostatniej minuty, do ostatniej sekundy. No zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, widocznie tylko na tyle było nas stać, aczkolwiek gdyby odrobina więcej szczęścia, to bylibyśmy w stanie ukuć bramkę, ale walczyliśmy do końca. Myślę, że każdy może być dzisiaj dumny z koroniarzy. Do zobaczenia na następnym meczu.